Z początkiem roku Polska objęła rotacyjną prezydencję w Unii Europejskiej i w ramach tej prezydencji realizowane są różne projekty mające na celu promować nasz kraj w Europie. Na przykład wystawa Familiar Strangers, która opowiada o mniejszościach i diasporach w naszym kraju. Wystawa jest współfinansowana ze środków Polskiego Ministerstwa Kultury. No więc sprawdźmy, jak wydano nasze pieniądze. Zapraszam.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i wybranych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Wyruszyliśmy w podróż śladami polskich europarlamentarzystów do samego serca Europy. Niestety, w przeciwieństwie do nich lecimy tanimi liniami, ale podobnie jak oni, nie lecimy za swoje. Tego dnia w holu Centrum Sztuki Bozar było wyjątkowo spokojnie. Natomiast podczas otwarcia za sprawą polsko-białoruskiej aktywistki Jany Szostak wyglądało to nieco inaczej.
W pewnym sensie to jest obraz Europy Wschodniej na podstawie Polski, który pokazuje pewną różnorodność, która odbywa się teraz w tej części Europy. I jakby przez tą różnorodność i przez dylematy artystyczne i aktywistyczne społeczności, też często pochodzących z mniejszości w Polsce, w pewnym sensie dąży do tego, żeby Europa zobaczyła się, <laughs> żeby zobaczyła jakby w pełni, prawda, żeby się to see each other, jakby można powiedzieć po angielsku.
Ciężko mi powiedzieć, co by to miało symbolizować, no ale ja jestem durny, ja się nie znam na sztuce. Są tu starsze panie jadące motocyklem. Nie widzę tu elementów polskości, ale być może. Tu są cierpiący ludzie, wołający o pomoc.
Ale pani wygląda, jakby była z polskiej wsi. Szybko zorientowałem się, że ta wystawa nie opowiada wprost o Polsce i Polakach. To raczej historia naszego kraju widziana oczami migrantów. Familiar Strangers w tłumaczeniu na polski oznacza znajomi nieznajomi. O interpretację tego tytułu poprosiłem osobę, która w przeciwieństwie do mnie zna się na sztuce.
Dla mnie to jest pojęcie bardzo szerokie i głębokie, dlatego że dotyka i obejmuje po pierwsze obecność, różnorodność i solidarność, czyli możliwość prezentowania różnych oblicz, różnych zdań, odmiennych, wydawałoby się nieznanych, może czasami nawet wydawać się obcych, ale jednocześnie okazuje się, że zrozumiałych w momencie, kiedy wsłuchujemy się w te głosy, czy w te obrazy, czy w te przestrzenie, czy w te kwestie. Familiar Stranger to nieznany znajomy, to czy na koniec ktoś, kto w bliższym poznaniu okazuje się być nam bardzo bliski.
Ale gdzie Polska? Gdzie są flagi? Gdzie są flagi? Tu wołają nas ciekawe dźwięki. Te dźwięki nas tutaj przywołały. Zastanawiałem się, o co chodzi, ale już chyba wiem. Brzmi to trochę śmiesznie może, ale to są ludzie ze wschodu, którzy naśladują dźwięki bomb, które spadały prawdopodobnie na Ukrainę.
Гіацинт Б. Повторюйте за мною.
Ukraińcy opuścili swój kraj, matki, dzieci, starsze osoby i pozostają z dźwiękami, które towarzyszą wojnie. I ten projekt jest opowieścią o tym, w jaki sposób tak naprawdę z dźwiękiem każdego maszynu, karabinu, artylerii, wszystkich wojskowych sprzętów pozostajemy w codzienności.
Мене звати Яна. Я приїхала із Гостомеля Київської області в Нью-Йорк у 2022 році.
Polska jest niesamowitą przestrzenią, szczególnie teraz krajem otwartym, otwartym dla osób, które potrzebują uciekać z krajów, które są naznaczone wojną. Polska jest krajem bezpiecznym, w którym można znaleźć schronienie i Polska jest krajem solidarnym, w którym można znaleźć także wsparcie i pomoc.
I mamy polski akcent. Oto polska artystka wizualna i performerka Natalia Lach-Lachowicz. Nagrała to wideo w 1972 roku. No i była z tym niemała afera, no bo czasy komunistyczne, PRL i naga kobieta jedząca w taki, a nie inny sposób banany.
Kolejne filmy z jakiegoś powodu już mnie tak nie zaciekawiły. W zasadzie nie mam pojęcia, o czym były.
13 osób bierze udział w wystawie i to są osoby, wszystkie osoby mieszkają, tworzą w Polsce albo są z Polską związane.
Przede wszystkim ta wystawa wpisuje się w priorytety polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Jednym z tych priorytetów są młode artystki i młodzi artyści i sytuacja, w której są w trakcie wchodzenia na rynek. Bo jeśli chodzi o młodość, identyfikujemy ją bardziej jako moment wejścia na rynek, moment w karierze, a nie tylko kategorię wiekową. A wystawa Familiar Strangers pokazuje cały przekrój artystów i artystek polskich współczesnych, którzy w bardzo interesujący sposób reagują na otaczającą ich rzeczywistość i jest też momentem, okazją do tego, żeby pokazać współczesną, aktualną polską kulturę z prestiżowym brukselskim partnerem.
To pani Zula Pacanowska, aktorka teatralna, która w 1940 roku trafiła do niemieckiego obozu zagłady, w którym 2 lata później niestety została zabita. Czytałem o tym, że ekspozycja śledzi także feministyczny opór. I oto on. Z tej strony mamy napisane: nigdy nie będziesz szła sama, siostrzeństwo, więc odnosi się to do aborcji. Tutaj mamy to samo napisane w języku hebrajskim. Tak mi się wydaje.
Where we were pushed in 1948 for the first time from our motherland.
To jest wystawa o Polsce i ona promuje i pokazuje Polskę, która jest krajem otwartym, krajem bezpiecznym, krajem, w którym solidarność jest na pierwszym miejscu, krajem, w którym jesteśmy dumni z tego, jaką mamy kulturę i jakie mamy dziedzictwo, krajem, w którym osoby, które rodzą się w Polsce, nabywają obywatelstwo polskie, są w środowisku artystycznym, mogą opowiadać to, w jaki sposób widzą tematy, wątki. Jesteśmy krajem demokratycznym i wolnym.
Jednak najlepsze organizatorzy wystawy zostawili na koniec. Podziękuję. Czy to pani zdaniem nie jest kontrowersyjne zaangażowanie jej w wystawę, która ma promować Polskę w jakiś sposób?
A dlaczego miałoby być kontrowersyjne?
Wiesz, no to jakby angażuje tutaj kwestie polityczne, nawiązuje do polityki, tam chyba na tym filmie nawet jest widoczny polityk.
Ale w jaki sposób miałoby krzyk dla Białorusi, czyli poparcia dla osób, które potrzebują wsparcia, dlaczego krzyk poparcia miałby być kontrowersyjny?
Ponieważ jest to postać kontrowersyjna i myślę, że zaangażowanie w taki projekt może wzbudzić właśnie tutaj jakieś pretensje odbiorców.
Jesteśmy krajem wolnym i to jest naszą największą wartością.
Kompletnie stuknięci.
Na początku pomyślał, że to przez to nasze seminarium palestyńskie.
A, oczywiście, wiadomo, wiadomo.
I to by było na tyle. Dotarliśmy do końca wystawy. No i cóż, nie była to zła wystawa jako wystawa. No ja nie jestem odbiorcą odpowiednim do komentowania tego, bo się na tym po prostu nie znam. Ale miałem trochę takie wrażenie, że pomyliłem wystawy. Opuściłem te prestiżowe centrum sztuki z poczuciem, że zmarnowano świetną okazję. Perspektywa migrantów i lewicowych aktywistów moim zdaniem nieco zepchnęła na bok wszystko to, co mogło być prawdziwą wizytówką naszego kraju.
Wystawa jest tworzona razem z Centrum Sztuki Bozar. To jest najważniejsze miejsce w samym sercu Brukseli, które organizuje wiele międzynarodowych projektów. Dla nas, Instytutu Adama Mickiewicza, niezwykłym jest to, że Bozar jako partner tego projektu sam był bardzo mocno zainteresowany tym, żeby zrealizować ten projekt i tę wystawę. Sam był orędownikiem poprowadzenia tego projektu przez Joannę Warszę, znaną w międzynarodowym środowisku polską kuratorkę. Jako instytucja wyłożyli 64% budżetu na realizację tego projektu, co uznajemy też za ogromny sukces, bo realizacja projektów, w których jest partnerstwo, a wręcz nawet tak duże zaangażowanie, jest dla nas kluczowe, a też oznacza sukces w negocjacjach i w partnerstwach, które prowadzimy.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i wybranych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.